Cześć, witajcie, tu Ptaki, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft Sezon drugi. Jest ze mną James Craig, czyli Piotr z blogu Gracz o grach. Ua, przywitaj się.
Siema wszystkim.
I jest ze mną Folej, taki trolek.
Cześć.
<laughs> Jest on z kanału Fightful, czy coś takiego. Oczywiście linki teraz widzicie na ekranie. Yy, I cieszmy się. Właśnie muszę nie wracać do dziury.
Ej, ale nie mnie.
No.
Tak. Ej, patrz, co on zrobił.
Właśnie.
Tak, łopatą będę kopał tą wełnę. Nie, to, to piasek.
Hmm.
<clears throat> To wypiasek.
To co ja zamierzam zrobić? E, e, pan Jamesik Piotrek będzie męczył tego oto murzynka w tę dziurę.
Tak, właśnie zamierzam to robić.
A ja zrobię listę, a zrobię listę osób, które tutaj są.
Naciągam się. Okej, a jak mam go dręczyć?
Nie wiem, podręcz go trochę. Mogę ci trochę, mogę ci dać trochę łuku, łuków i strzał.
Daj mi trochę łuku i strzału.
Dobra. E, jak myślisz, obrażam się, że zcheatuję?
Tak.
Nie wiem.
A, da, da mi jeden łuk.
Dobra, to tak.
Tak dla jaj, żeby było śmiesznie.
Obrażam się, tak już.
A strzały to akurat mam ręczne, to przyjdę do skrzyni pójdę. To po co mam ci to, jak mam?
No właśnie, przecież łuk miałeś w ekwipunku, bo strzelałeś wcześniej do nich.
No. Tylko teraz, teraz chyba...
Więc to żartuję.
Tylko nie wiem gdzie, wyczyściłem sobie, jelo. E, cześć, strzały, strzały, strzały. Gdzie ja włożyłem? A, tutaj sześćdziesiąt cztery jest. To ci mogę dać. Proszę.
Tak. A, dobra, już się wyjąłeś. Okej, dziękuję.
No, to ja tu zrobię listę. Nie wiem, zrobię dzień lepiej, żeby tutaj was, żebyście tutaj, na, żebym nie miał tutaj problemu z budowaniem. I wezmę, tylko gdzie tą listę zbudować teraz, tak sobie myślę. Hmm.
Nie wiem, mamy tutaj ten duży teren przecież do zagospodarowania.
No tak, wiem, wiem, już tutaj mu opowiadałem tam, co tam się będzie działo, ale tutaj taki budynek ma pod, powstać, ale to gdzieś chyba tutaj może, hmm, może tak gdzieś tutaj obok mojego domku zrobię listę. Listę skazańców, że tak powiem.
No, moja ofiara zakopała się pod wełną, piaskiem, wszystko.
Siema.
O, hej! Chomik?
O.
Jest z nami też chomik. Z tego samego, tego samego kanału Sofolej. Switek. Dobra, dobra, biorę.
Oni strzelają we mnie. Parę
Strzelają w ciebie.
Sorry, że mnie straszowało, ale...
Dobra. No czekaj, gdzie jesteś?
Nie, nie tłumacz się.
Gdzie jesteś? A, przy tej górze on jest, tak? Tam.
Chomik, uciekaj.
E, właśnie, e, znowu czytuję T P Chomik Folej.
Ej, mnie nie ma na serwie.
A, właśnie, jego nie ma na serwie.
Ja już wchodzę, już wchodzę.
I'm waiting for you.
No nie wiem, weź go nie, weź go nie, nie teleportuj, ja na niego zapoluję. Mogę, mogę...
Spoko.
Okej.
No. To jest to.
Okay. A ja potem do ciebie już.
Dobra,
Predatorek, hihi.
Weź jakąś tabliczkę, że poszukiwany, poszukiwany jest chomik.
Zaba- e, poszukiwany jest chomik za zabójstwo trzech, dzie trzech dzieci i dwójki e, chłopców.
Okej.
Oczywiście chodzi, błąd był specjalny, żeby nie było zaraz. Spawn.
Dobra, dobra. Czekam na niego przy spawnie. Przy tej wieży jest, tak?
Tak.
Okej. Dobra, poczekam. <clears throat> Ukryję się.
<laughs> Kusnij to nie będzie niku widać.
Hehe, sprytne, wiesz? No już czekam. No.
Nie kwapi się. O, jest obok mnie, obok domu.
Ej, no. Wystrzeliłem strzała, pewnie go trafię.
O, było blisko nawet ty.
Na serio?
No. O, patrzcie, chomik. Eee, ale sweetie komik. Mhm. Moja rodzina normalnie, tylko ja jestem tak, a on jest chomik. He, śmieszne. To tu będzie lista, teraz muszę jakoś to wymyślić, jak to nazwać.
Trafiłem go. Ha.
A.
Y, li- lista V I P-ów, no.
Niech będzie.
Ale to was tam nie będą się, nie będą was tam umieścić przecież.
No to lista murzynów.
O właśnie, to będziecie na pierwszym miejscu.
Dobra, muszę zapolować na jednego murzyna, bo ucieka.
Przecież y, ten, James jest królem murzynów.
Czekaj.
Że jak mnie obrażasz?
No, sam, sam tak mówiłeś.
LOL.
T G H M.
Admini.
On, oni już mylą, kto jest kim, słyszysz?
O nie.
A ja, ja nie mylę, to on myli.
Nie, no, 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 no.
No właśnie dlatego zostanie zastrzelony z łuku za karę.
Ja?
Okej.
Nie.
Ej, pomyliłeś mnie.
Chomik. Słuchaj.
Ale ja to...
Mówię, że chomik, słuchaj uważnie, bo też się zestrzelę.
<laughs>
O, został zabity.
Za co ja?
Czyli ja czuję się jak w Auschwitz na tym serwerze.
Normalne.
O, uderzył mnie.
Przyzwyczaisz się. <laughs>
On mnie uderzył, słyszysz?
To jest okrutne. Zrób dzień dobroci wobec zwierząt.
Nie.
Ale kto? Że ja? <clears throat>
Hmm. Muszę to zorganizować, jak to ma wyglądać. Nie za bardzo mam pomysł. Admini, nadgracze. Yy, potem tutaj co to może być?
Zostaw też dla mnie rangę.
Potem
Może po prostu lista gości lub jakoś.
Nie, nie, nie. Musi być kto jest kim, że jest adminem.
nad gracze. E, potem jak są gracze, to potem będą murzyni. Nadmurzyn. Nadmurzyni.
A w ogóle był jakiś Grek na serwerze?
G H M. <clears throat>
Nadmurzyni. I murzyni.
James, nie znajdziesz mnie.
Mogę, mogę tepnąć.
Lejko, tepnij go do mnie, jak on szczęśliwszy.
Nie, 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 nie.
T P chomik?
Nie.
No tak, do James Gray.
Ładnie.
Czekam z siekierą.
Lowciam.
To za to uderzenie mnie, więc nie oddawaj. Bo jak mi teraz oddasz, to cię zabiję jeszcze raz, tak, tak do znudzenia, wiesz?
<laughs> Oj, kochasz tak, widzę.
No podoba mi się ta władza, którą mi dałeś.
No.
Ale oczywiście nie będę jej nadużywał, bo przysięgałem.
No co zrobiłeś?
E, uderzyłeś mnie. To pogwałcenie praw.
No właśnie. Teraz, teraz tu widzowie patrzą.
Ja myślę, że...
What the fuck?
Ja teraz poluję na kury z łuku, tak? To jest bardzo trudne, więc... Dobra, może pójdę do ciebie, bo się tak wydurniam.
No dobra, dobra. Nadgracz.
Ja.
Dobra, i teraz y, gracze. Ja się muszę zrobić rangę podstan. Podmurzyn. Nawet, nie, mini murzyn. No jak to można znaleźć? Plebs? O, właśnie plebs. Nie, to będzie obraźliwe. Dla mini trolla.
Wow, jestem nadgraczem. Dziękuję.
Tylko muszę to zabezpieczyć ten, kuboidem, bo niestety ktoś będzie, wiesz co się gapił.
E, e,
Zmiany będą sobie wprowadzać.
no to sobie zaprowadzasz nowe rządy, ponieważ tutaj nie, nie uwzględniamy głosowań.
Jaki mener?
Nadmurzyn to jest e, T G H M.
T G H. Tak, jest T G H M, T G H M, tak jest, więc...
I murzyn to jest chomik cztery. Potem będzie jeszcze, jak potem będzie Folej. Cieszę się, że jest dłużej piszę nawet.
Czy jak ty napisałeś Władco Murzynów, czy...
O, jak mi miło.
Bo T G H M właśnie to nie.
Nadmurzyn.
Jesteś... Dobra.
Chyba nadmurzyn to dobra, dobre określenie dla niego.
No tak, napisałem mu, bo on tutaj go tutaj nie widzę.
T G H M jest coś nad murzynem. <laughs>
<laughs> Oj, tam pewnie skapnie, o co chodzi.
Lol. Napiszę pewnie.
Full serwer w ogóle, ja, la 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 la. W ogóle T G H M jest, też polecam.
O.
Polecam, polecam, Piotr Franceski. Korzystam i polecam Piotr Franceski.
Ale fajny bóg, albo mi się to wydaje. Strzelam strzał.
Ej, tepnij chomika do mnie.
Nie!
Ale...
Nie, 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 nie tepaj.
A ja robię schron. Ja schron zrobiłem.
O, deszczyk. It's rain again. Dobra.
O, no.
Chomik, tutaj będziemy mogli się czuć bezpiecznie.
Ale, o, ale oni następną, tak?
Gdzie, gdzie oni się... Gdzie się będziecie czuli bezpiecznie?
O!
Nie.
Nadmurzyn przyszedł.
To mnie, to mnie, nie. Co, co, co my tu mamy? A masz to, ja wezmę sobie złoto. Trzymaj lapis i krzemień. Ja wiem, że lubisz farbować włosy.
A obrazisz się, jak strzelę w, tutaj w tabliczkę?
Nie.
Okay, w mój tytuł, o. Yeah.
Ale się podniósł.
No. Eh. Strzała moja. No dobra, dałeś mi łuk i teraz poczułem władzę i strzelam do każdego, to jest złe.
Nie wiem, gdzie mini trolka dołożyć. Nie chcę go obrażać, więc dodałbym go do podmurzynów.
Do m- murzynów, ale takich jeszcze gorszych od murzynów.
Mm, negrów.
To źle zabrzmiało.
Weź do...
Nie, to jest o...
Do murzynów, murzynów, o.
Weź... Weź go do poddanych, oni są przecież na poziomie murzynów, ale mają inną, inną
No bo...
Nie, on będzie murzynem murzyna.
rangę. <laughs>
<laughs> No.
Nie, ta ranga jest zbyt niska, żeby oni mieli swoich.
A ja znalazłem spawner chyba zombiaków.
Powiedzmy gracze.
O, gracza, o. Tak po środku tutaj. A, już jest gracze, no to.
A to jest ten. To wszystko robią się private ten. To nie mogą zmieniać.
Mhm. Jeśli ktoś przestanie grać, no to chyba oczywiście usuwamy.
Może, możesz niszczyć ten klocek, tylko niestety tabliczka zostanie, bo tabliczka jest zabezpieczona.
A T G H M jest z nami na Skype'ie?
Nie ma na Skype'ie, ale on chyba tutaj tylko po prostu przyszedł, to nie będziemy go teraz dodawać. I poza tym jest Z W. To chodźmy może spoglądnąć, jak już mam tą listę zrobioną. E, jakiś tutaj cave niedaleko był, czy, czy jakaś tam... Co, coś tam było niedaleko.
Możesz wyłączyć deszcz?
Folej się podpisał.
Czy będziemy się deszczyć?
Spieprzaj, Folejku. A ja mogę nawet zniszczyć zabezpieczone, hehe. Dobra.
Dobra. To co teraz robimy?
A jak znajdę spawner zombiaków, będę graczem.
Nie.
Nie. No to trzeba zasłużyć, ale nie zdenerwuję.
Ponad murzynem.
Będziesz murzynem. Musimy mieć murzynów, bo, bo inaczej drewna nikt nam nie zbiera.
Bo nad może będzie się nudzili.
No właśnie, bez murzynów nie ma zabawy.
Wybacz, że biegam ci tak po blacie. Już, już, już kończę. <clears throat>
Przy, przyzwyczaiłem się?
Oj tam, oj tam. No, przecież nie każdy miał wiedzieć. Oj, sorry, zapomniałem.
Ty!
Łapkę. <laughs>
Spadnie na ciebie ręka Boga!
Eee, o kim mowa?
E, znalazłem jaskinię.
Ale mnie zgasił, lol.
E, T G H M pisze, wiesz? Trzeba coś zrobić.
Ja znalazłem spawner zombiaków. Ktoś chce?
Właśnie, powiem mu, że pilnować murzynów musi.
Ej, weź, znalazłem spawner zombiaków.
Czy go do Skype'a dodamy? Nie wiem.
Cholerka, motykę zrobiłem. <laughs> Po co mi motyka żelazna?
Nie wiem. Od, oddaj Murzynkowi.
Po co?
Ej, chcecie spawner zombiaków? O, stąd.
Zastrzelę T G H M-a, wiesz?
Nie.
Kurde. Żądza zabijania jest zbyt wielka.
Weź go, może tepnij.
Wow.
Bo poddani mu uciekli.
Nie tepaj mnie, bo ja tu zaraz tam spawner.
Spoko.
No.
<laughs>
<laughs>
Chciałem ci Mostona wykopać.
Spoko.
E, teraz weźmy ten, chodźmy za nimi, żeby ich śledzić.
<laughs>
A nie, T G H M poszedł chyba za jednym.
No.
No, T G H M poszedł zobaczyć naszą pułapkę na trolki, raczej na trolki, tak na troll.
Ciekawe, czy wejdzie do środka.
Nie, nie wszedł.
No, głupi nie jest, chyba.
Toż, dobra, to co my pokazujemy w tym odcinku?
Wiesz, jak to zwykle nic.
Jak, jak to zwykle nic, więc chodźmy.
<laughs> Dobra, robię dzień, nie, nie będziemy się kłaść wszyscy. Idziemy zobaczyć, tutaj widziałem coś. To spulukniemy sobie, co tam, co tam się dzieje.
Chodźmy w tamtą stronę.
Oczywiście.
Tak, w tą stronę, do mnie.
Tylko i wyłącznie.
<laughs>
Uh! Poczekaj, P.
Co? Czy, czy w... A.
E.
Nie, mam fraga.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Czy mi się wydaje?
Wait, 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 wait. Mm.
Ja znalazłem domek jakiś.
Chodź. Teraz chodź za mną.
Dobra.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. Jaki buraczek, cebulaczek. Dobra. Chodź tu, buraczku.
U ciebie jest creeper w domku, widzę.
Lowciam.
To raczej się tam zblokował.
Zainwestuję w niego nawet.
W ścianie. Co mu dasz? Dasz mu łuki i strzały, czy bicz? Bat?
Dobry, pisz, to jest dobry pomysł, ale nie, jednak nie.
A.
Dlaczego pięć tylko to wziąłem sobie? Lol, więcej muszę mieć. Dobra. Mm. E, taką, zrobię mu jeszcze zbroję, żeby miał tam, chłopak się cieszył.
Tak. T G H M
No. To murzynom. Hehe.
No musi mieć to.
Obrażasz mnie. Murzynom coś dawać.
Ale jak królowi, no to... Dlaczego jesz zepsute mięso?
To jest królewskie zepsute mięso.
Aha, rozumiem, że ja też mam jeść.
<laughs>
Bo jestem ledwo pod tobą, więc chyba też mogę <laughs> jeść zepsute mięso.
To tu pozmieniali coś już?
Nie, chociaż czekaj, trzeba się upewnić, nie.
Dobra. Dobra, chodźmy.
Dobra.
Tu gdzieś była taka kopalnia, pamiętasz ją?
Idę.
Tak chyba, albo...
No, tu.
Nie, nie, chodzi mi ten.
A.
O, o... Cave taki, no jak to się nazywało? Wąwóz.
To wykopaliśmy?
Wąwóz niedaleko był. Pamiętasz tutaj gdzieś niedaleko twojego domu?
Tam gdzieś w prawo.
A mój dom jest w tamtą stronę.
Tam koło wieży gdzieś chyba.
Tu jest wieżyczka, jak widzimy. A tutaj mamy taką ładną górę.
A tam taki mniej ładny dom.
Gdzie jest T G H?
Tak, tam jest taki mniej ładny dom, taki tak byle jaki.
A, ale taki spoko domek. Taka forteca.
Ale
Każdy murzyn się boi tam iść.
tak.
Murzyński. Ale murzyński przez T G H M.
No, też tak napisałem.
On hańbi murzynów, więc dlatego. To jest, to jest, to jest dobre.
Idę. Od tej strony trzeba wejść. Pamiętam.
Potwierdzamy.
Wspinałem się tutaj raz.
Mm.
Bałem, bałem się, ale się wspinałem.
Bałeś się.
Bałem się.
Bielizna pełna.
Chociaż to, to forteca... A nie, nie będę spoilerował dokładnie, ale to forteca.
<laughs>
Dobra, gdzie jesteś?
Tutaj.
Tak, to jest forteca, nie wiem jak ją nazwać.
W poprzednim odcinku pewnie widzieliście, że nie wchodziłem tutaj, ale widzieliście, że tutaj było trochę drewniano było tu.
Ale tym razem wchodzimy. Oho, mam, mam wroga za oknem. O, to jest intruz, mogę go zabić?
Poczekaj.
Co, co robisz? A, rozumiem.
Oj.
<laughs> Chyba się, chyba się zobaczył T G H M i się zabił.
No. To wszystko tłumaczy.
Tak, to jest mój skromny domek.
No, skromny. czterdzieści diaksów w skrzynce, sześćdziesiąt tysięcy staków żelaza.
Miałem tego nie pokazywać, ale dobra, tu jest moje łóżeczko.
Skrom.
Tutaj jest biblioteczka.
Tu jest, tu jest jego złoto.
Tu są moje właśnie złota, kryształy w skrzynkach. Teraz, teraz, teraz właśnie tak udowadnia, że naprawdę tego nie ma. Tak, kanapa. No i kuchnia.
Ps, jedna skrzynka po, pod, pod, yy, pod ziemią ma.
Tu, tu jeszcze...
Widziałem.
Dobra, dobra.
Tak, tak.
Dobrze. Tam mam całą kopalnię. Skrzynek w ogóle kopalnię, wiesz, kopię. Skrzynki z diaksami.
I see him.
Okej, spoko. To teraz gdzie idziemy? Pokazałem moją fortecę, której... Kto mi tu zrobił to?
Co? Te liany? Czy co?
Nie, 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 ten kamień.
Cobblestone, to ten folej.
Foleju, Foleju, mam taką prośbę, mógłbyś to zniszczyć?
Co, to nie ja, nic nie zrobiłem.
Znaczy nie ten domek, tylko ten kamień, który mi
Ale co?
To nie jest prośba, to jest rozkaz.
zrobił.
No, no, nie.
To jest, to jest taki rozkaz, bo ja jak mam trochę mniej praw niż tak, ale mogę ci... No tak, o, mam takie prawo, mogę ci kazać to zrobić. Więc zrób to.
Niszcz to. Teraz. A ty jesteś idiota, na tamtej strony powinieneś zacząć.
<laughs> No właśnie.
Ała, bo utrudnisz sobie robotę trochę.
Wiesz co, ja chyba tu, tu, tutaj chyba trochę ziemi trzeba dać, żeby było łatwiejsze przejście.
A ładnie wyglądają te liany tutaj. Ładnie, że to zrobiłem tak fajnie.
Tak, tak, to prawda. Dziękuję ci bardzo.
Proszę, polecam.
Muszę tutaj, o.
Po, polecam się na przyszłość, bo nie za często.
Po co mi róże?
<laughs>
Czyżbym ja miał dziwnego, dzikiego wielbiciela?
Nie.
T G H M już tu idzie.
Zobacz, to zrobiłem, żeby było łatwiej przechodzić. Bo tu naprawdę czasami sam spadam.
On tu chyba zrobi, T G H M chyba ci zrobi trochę, po, po, trochę schody z drewna. Tak coś to wyczyścić. Dobra, chodźmy teraz zobaczyć tą tutaj. Zobaczyć, gdzie tu jest może jakiś...
Macie jest rok tutaj, czekaj, tego, tego Hena muszę nakarmić.
No to jest nadmurzyn.
Kto zrobił?
Uuu.
Two...
Oj.
Wybacz, czekaj, daj mi go tepać. Ja, ja, ja jestem od tego przecież, pamiętasz?
No, e, ta, dawaj, dawaj.
Nie.
Ej, zebrałeś mu jego rzeczy?
Nie.
Y, tak, żeby on nie zebrał.
A, spoko.
Weź go tepnij, to mnie będzie prościej.
Zrób to uczciwie.
No, no to nie spieprzaj, walcz jak mężczyzna.
No bo. Teraz nie creeper.
No właśnie.
Dobra, czekaj, ja idę pod górkę i oddam T G H M-owi itemy.
Poczekaj, już do, on już do ciebie idzie.
A gdzie on jest? A, czekaj, pach.
W ogóle w tym odcinku trochę bawię się komendami. Normalnie tak nie jest, żeby nie było, że, że wszystko sobie daję, żeby tutaj żadnych nie było podejrzeń. Teraz mamy murzynki nowe, więc trzeba je wytresować, bo to jak widać niesforne trochę.
Właśnie jak teraz jeden zabił T G H M-a i polował na mnie wcześniej przed nagrywaniem też.
No właśnie. No.
Dawałem mu nauczkę. Pamię-, pamiętaj, taku, ja będę ten karał.
To jest to. No spoko, jak będzie mi się nudziło,
T G H.
Karał potem.
to też sobie pokaram. Gdzie tu jest ten? Gdzie jest ta, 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 ta kopalnia, czy co tam było?
No T G H M wziąłeś ten chyba, kurde. Czekaj, o Jezu, nie ogarniam czasami tego sterowania. Dobra. Jaka kopalnia, bo ja nie ogarniam, o co ci...
Tutaj, widzisz? Chodź tutaj. To nie jest kopalnia, to jest, chodzi mi o... Nie mogę tego słowa, zawsze, zawsze, zawsze zapomnę o tym. E, b, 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 wąwóz. Zawsze to słowo zapomnę. Hmm. Schodzimy tędy? Hardkorowo.
Da się tędy? Wiesz co ci powiem?
<laughs> Chyba nie.
Chyba się tędy nie da. A, teraz będzie generowanie terenu, no zajebiście. Tak z łaski twojej, gdybyś mnie tepnął.
O, poleciał.
Nie. Czekaj, ja muszę się po moje itemy wybrać. O, widzę, że mi się mapka doczytuje, więc nie będę patrzył się w dół. Żeby nie było widać tych różnych jaskiń.
Mogę na niego polować?
Na kogo?
T G H M-a.
Nie, ponieważ ja będę polował na ciebie. Okej.
Ale muszę tego hemowi coś dać jednak. Dobra. E, jeżeli pozwolicie...
Kurczę, ale mi się mapa doczytuje, nie wiem czemu. Dobra, gdzie są moje itemy? To nie chcę bierze itemki, ten bierze informuję.
E,
Hmm, chyba mam itemki T G H M-a.
przepraszam za to ogólnie.
Za co?
No, game moda włączyłem, żeby mu dać itemy, bo leją go cały czas.
A, a, ja się nie gniewam.
Wiesz, to jest tylko zabawa. Normalnie to T G H M to usunie, żeby nie było.
Mm, tak. Ogólnie ten odcinek, ten odcinek ogólnie jest taki zabawny, luźny.
Teraz po prostu, wiesz, zabawny.
A tak sobie. Wiesz co, ja chyba tutaj mam jednego mordercę przy sobie i chyba go ukaram.
T G H M, ty jesteś idiotą jednak.
U, mam sela.
E, chomiku, czy ty zabiłeś T G H M? A kto zabił T G H M?
Chomik.
Folej.
Fole.
Dobra.
Chomik.
Folej, folej.
Fole.
Chomik.
Folej!
T G H M.
Folej.
Dobra, to, to jak nic nie robimy, to ja zapoluję na Foleja.
Spoko. Widzicie, no to, to jest tutaj coś. Jakiś wąwóz.
To ja ci pomogę. James.
No chomik zdrajco.
<laughs> Ja ci pomogę.
Murzyn.
O.
Dlatego, dlatego właśnie jesteście w murzynach.
On ma krysz... Wiesz co? On ma kryształowy miecz. Zajmę to.
Dobra, spoko.
Musisz go ukarać.
Zajumał temu. Zajumał yy, T H, T H M.
T G, T G H M-owi.
T G H M-owi.
Wiem, że to jest bardzo trudne do wymówienia, ale da się nauczyć.
Sorry. Sorry, sorry, sorry.
<clears throat>
Da się, ale sorry.
Survival teraz.
Leż, Folej.
Aj.
Yy, ptaku, gdzie jesteś? Może zacznijmy od...
Zabiłem Foleja, bo przesadził chłopaczek, przesadził.
Tak. Właśnie.
Ale ma rzeczy.
Mm.
Kto zajebie moje rzeczy?
Jednak ja muszę karać. E, to jest mój karający mo karająca motyka, która ma wszystko, cały enchant na maksa.
Masz, tu masz, tu masz.
Dlaczego tu widzę Foleja, który awkuje?
Ej, tu masz jeszcze.
Ja nie akuję.
Ej, nie, go tu już nie ma.
A, a ja widzę Foleja, okej.
Folej, chodź powalczymy, na legalu. Ja jestem, ja jestem gotowy na, na śmierć.
<laughs>
Ale jednak ty jesteś bardziej gotowy.
E, aha. Czemu się rodzę e, w swoim łóżku?
Widzę, że...
E, w ogóle ogólnie przepraszam jeszcze raz wszystkich widzów. To jest odcinek taki... To będzie wstęp do odcinka, powiedzmy sobie szczerze. <laughs>
Karający.
E, tak.
Za chwilę chyba nagramy kolejny odcinek, który będzie prawdziwym odcinkiem, bo ten jest taki bardziej zabawowy.
No. I taki trochę jakby, nie wiem, takiego głębszego sensu nie posiada.
No i trochę zenchantowałem sobie ten, e, motykę na maksa. <laughs> I ma, co ma tam?
Dobra.
Protection Enchant level sto dwadzieścia siedem. Wow.
Ptaku, gdzie jesteś?
Fry...
Zgoda, oszuście.
Nie jestem oszustem. Jestem adminem.
Ptaku, gdzie jesteś?
Każdy admin to oszust. Wiem to
Admin ma zawsze rację, pierwsza zasada.
Ty też. No właśnie.
Ja też mam zawsze rację. No, no chyba, że tak ma większą rację. Tak, niestety jestem o rangę niżej, więc nie mogę się wywyższać.
Gin.
Ej, T G H M stój. To, to mu daję.
Chomik.
<clears throat> Widzę kogoś w swoim domu, wiesz?
Chomik. Twojego brata.
Chyba masz intruzów.
Ups.
To takie świńskie.
Yy, Folej ci szpera w chacie. Nara.
Szperają ci w skrzyniach, wiesz, pewnie.
To ja? Ja się kąpię. Jeszcze nie, nie mogę nawet ich otworzyć.
A, no, no tak. Int intruz.
Yy, jakbyś mógł z łaski swojej weź i wyłącz deszcz.
Uciekaj z tego domu! Siło nieczysta. No dobra, ptaku, gdzie uciekłeś?
Dzięki.
Ja ubezpieczyłem tego. Ubezpieczyłem motykę e, T G H M-a. Wszystko na hita teraz ma.
Nas nie dogonią.
Łap jajko. Chomik, chodź, robimy arsenał.
Ej, no. Posłuchaj, oni się na mnie zbuntowali, musisz mi pomóc, wiesz?
Spoko, T G H M już idzie ich upieprzyć. Bo mam motykę z enchantem max.
To chomik.
Muszę to zobaczyć.
Ja ścinam drzewo. Dla mojego pana.
Aha, posłuchaj, oni mi zjechali połowę życia.
Uuu, ej, ja jestem grzeczny, ja ścinam drzewo.
Zenchantowaną motykę.
A tam pójdzie jakim folnie. Pff. To, jakby kto pytał, to nie jest motyka, tylko siekiera.
Chodź to zobaczmy. Tylko taka spe... Yy, bardzo specjalna.
Taka wiesz, siekiera, taka kosa wielka.
Taka specjalna. Śmierć. O, ty jechałem to śmierć.
Właśnie.
Chodź, chodźmy to zobaczyć, to będzie zabawne.
To T G H M to Tomek, gówniany H monstrum.
A, a nie było coś tam Minecraft?
Chyba.
Coś tam z Minecrafta.
A to jest monstrum od teraz. Ups, ale strzała poszedł.
<laughs>
No, zabawa jak się patrzy. <laughs>
No.
Ale chyba odcinek trzeba, trzeba skończyć, co? Bo to tak o niczym, a tylko czasem tracimy, tracimy czas.
No właśnie, no.
Więc już możemy z grubsza powiedzieć, że murzynki już nie mają szans, na, szans jako takich w tej chwili, aby, aby coś powiedzieć. Mam nadzieję, że się dostosują albo zginą.
Dla ciebie.
No, no.
Prosta rzecz.
Bunt.
To chyba na tyle w tym odcinku.
A tak chciałem powiedzieć jeszcze, chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz.
Na pokładzie.
E, Serwer jest bardzo tolerancyjny i nie lubimy przezywania innych osób. E, I wszystkie nazwa, nazwa, nazwy, przezwiska i zwroty użyte w tym, e, w tym odcinku są przypadkowe i niezamierzone.
No tak. W odcinku.
Dziękujemy.
E, tak. No. To kończymy?
No. Kończymy.
T G H M jest ślepy.
Okej, no to do zobaczenia.
Patrz.
Hej.
Na razie.
Pa, pa.